Czy jesteś w stanie zadbać o innych, jeśli nie dbasz o siebie? Dzisiaj mi wpadł do głowy taki temat, że możemy zadbać o innych czy wspierać innych dopiero wtedy, gdy zadbamy o siebie i mamy do tego zasoby. Każdego dnia w zasadzie chcemy coś zrobić dla innych, tylko pytanie, czy my wcześniej zadbaliśmy o siebie. I to jest tak jak z tym przykładem nakładania maseczki w samolocie, że najpierw zakładamy sobie, a później zakładamy dziecku, bo może się okazać, że nikogo nie uratujemy, bo tak naprawdę my każdego dnia komuś pomagamy, wspieramy, robimy coś dla kogoś. Tak naturalnie się funkcjonuje w społeczności. Pytanie jest tylko takie, czy na pewno wszystko musimy, czy to my narzuciliśmy sobie taką dyscyplinę i takie wymagania na siebie. I ja wiem, że świat pędzi, że wszystko jest pilne, ważne, że z każdej strony jesteśmy bombardowani, czego ktoś nie potrzebuje, czego my nie potrzebujemy, czego nie trzeba zrobić, czego jeszcze w życiu nie zrobiłem. Natomiast jeżeli jesteś już wyczerpany, nie wiesz, jaki zrobić następny krok, a przed tobą jeszcze jest ogromna lista zadań i nie wiesz w ogóle nawet, jak się za to zabrać, to to jest dobry moment, żeby się zatrzymać. Bo jednak musisz pamiętać, że to, co robisz dla siebie, ma ogromny wpływ na to, co jesteś w stanie zrobić dla innych. Jak jesteś w stanie wspierać bliskie osoby, partnera, przyjaciół, zajmować się dziećmi, to wszystko zależy od tego, jakie zasoby masz w sobie. A nie będziesz mieć tych zasobów, jeśli o siebie nie zadbasz. I w dzisiejszym świecie wiele osób zmaga się z takim uczuciem, że musi być dla wszystkich, robić wszystko, wszędzie naraz. Jeśli czegoś nie zrobią, to świat się zawali, coś tam się zadzieje albo nie zadzieje. Ale pomyśl sobie czasami, no i co z tego? Jest wiele takich spraw, które naprawdę można odpuścić. Jest wiele spraw, które po prostu cię drenują z energii, a wcale nie sprawiają, że będziesz szczęśliwszy albo że coś się jakoś specjalnie w twoim życiu zmieni. Dlatego warto się temu przyjrzeć i zobaczyć, może chociaż są jakieś drobne rzeczy, które możesz sobie odpuścić, które może ktoś zrobić, które możesz zlecić, w których ktoś ci może pomóc po prostu, albo może ich nie musisz robić, tylko świat ci powiedział, że wszyscy to robią, to ty też musisz. I spróbuj spojrzeć teraz na swoje życie z takim chociaż lekkim dystansem i zastanów się, co możesz puścić, żeby żyło ci się lepiej, bo tylko wtedy będziesz mógł prawdziwie wspierać swoich bliskich. Jeśli szukasz sposobów, żeby lepiej zadbać o siebie każdego dnia, to oczywiście zapraszam Cię tutaj częściej. A jeśli zainteresował Cię ten temat, to polecam Ci przystanąć na chwilę, przeanalizować swój dzień i zobaczyć, od jakiego malutkiego kroczku możesz zacząć dbanie o siebie.